Tym wykładem rozpoczynamy serię bardzo ważną moim zdaniem, zresztą seria, która powstała na prośbę wielu rodziców, choroby alergiczne.
Zapraszamy Ciebie na wykład i pamiętajmy, że przedszkolaki uratują świat, więc dbajmy o nich.
Tutaj powiem Wam trochę informacji ogólnych. Kolejne wykłady będą troszkę bardziej szczegółowe i będą dotyczyły konkretnych tematów alergii. A jak powstaje alergia? Występuje, gdy dziecko reaguje na coś w otoczeniu. To coś nazywamy alergenem. Może to być jedzenie, roztocza lub pyłki. Alergeny powodują, że układ odpornościowy powoduje produkcję histaminy i innych substancji w organizmie. To prowadzi do objawów alergii. Jak szybko może powstać reakcja alergiczna? Wyróżniamy natychmiastową reakcję alergiczną, która zwykle pojawia się w ciągu kilku minut lub nawet do 1-2 godzin po kontakcie dziecka z alergenem, lub opóźnioną reakcję alergiczną, która zwykle zdarza się wiele godzin po ekspozycji. Może się to zdarzyć do kilku dni po tym, jak Twoje dziecko miało kontakt z alergenem. Alergia łagodna, objawy. Jeśli Twoje dziecko ma łagodną lub umiarkowaną reakcję alergiczną, jej objawy mogą obejmować jedną lub więcej z następujących czynności, czy może powinienem bardziej napisać tutaj objawów. Wysypka, pokrzywka, obrzęk twarzy, oczu lub mrowienie warg, katar sienny lub astma może się zaostrzyć. Czasami może zdarzyć się biegunka, bóle brzucha lub wymioty. A jeżeli chodzi o ciężką reakcję, to nazywana jest anafilaksją. Objawy reakcji anafilaktycznej obejmują trudności w oddychaniu, obrzęk języka i gardła, trudności w mówieniu lub chrypkę, świszczący oddech lub uporczywy kaszel, uporczywe zawroty głowy lub omdlenie, biegunka, ból brzucha lub wymioty po użądleniu przez owada. Anafilaksja jest zagrażającą życiu reakcją alergiczną i wymaga natychmiastowej pomocy lekarskiej. Jeśli Twoje dziecko ma reakcję anafilaktyczną, najpierw połóż je płasko. Nie pozwól wstać ani chodzić. Następnie użyj automatycznego wstrzykiwacza adrenaliny, takiego jak na przykład EpiPen, jeżeli jest dostępny. Następnie zadzwoń po karetkę pod numer 112. Jaka jest diagnostyka alergii?
Jeśli uważasz, że Twoje dziecko może mieć alergię, ważna jest odpowiednia diagnostyka. Najczęściej kierujemy do alergologa lub pulmonologa w celu przeprowadzenia następujących testów. Testy skórne to taka procedura, w trakcie której skóra Twojego dziecka jest nakłuta specjalnym urządzeniem. W miejsce to wprowadza się alergen. Jeśli pojawi się zaczerwienienie w miejscu nakłucia, prawdopodobnie ma ono alergię. Drugim elementem są badania krwi. Bada się IgE specyficzne dla danego alergenu. Jeżeli chodzi o leczenie, sposób leczenia zależy od stopnia nasilenia reakcji. Po pierwsze, leki przeciwhistaminowe. To leki, które zmniejszają poziom histaminy, która po części jest odpowiedzialna za reakcję alergiczną. Inne metody leczenia alergii. W zależności od rodzaju reakcji alergicznej dziecko może potrzebować innych metod leczenia. Na przykład, jeżeli Twoje dziecko ma wyprysk, czasami stosujemy kremy z kortykosteroidem. Jeśli Twoje dziecko ma katar sienny, może potrzebować sprayu do nosa z kortykosteroidami. Jeśli Twoje dziecko ma astmę, może potrzebować inhalatora, takiego jak Ventolin. Dzieciom z dużym ryzykiem anafilaksji często przepisujemy ampułkostrzykawki z adrenaliną, np. EpiPen. Ważne jest, aby zarówno Ty, jak i Twoje dziecko nauczyli się, kiedy i jak go używać. Zastrzyk adrenaliny powinien być zawsze łatwo dostępny. Możesz także nauczyć innych, rodzinę, przyjaciół, nauczycieli i opiekunów, jak z niego korzystać.
No, mnie przekonałeś, ten palec działa na wyobraźnię. O co chodzi z tym palcem?
Wszystko widać.
Dobra.